Gdzie są nowe? Filip za... Słuchajcie, przede wszystkim.
A dokąd jedziemy?
Na Wawel. To daleko? To zobaczycie. Ja wiem, ale... Krzysiek, nagraj tam konie.
Okienko można sobie otworzyć.
Nie, Filip nie otworzy.
Że mi jechał do Rosji.
To widzisz, to nasz pierwszy nasz Filip.
Krzysiek kiedyś jechał?
Tak. Krzysiek jechał, jak była u mnie taka przyjaciółka.
Siema, siema! Puta Madrid! Puta Madrid!
Dobra, panowie, kulturalnie.
Tam tam idziemy.
Jedziemy dalej, dalej, panowie. Trochę czerwienie, panowie. Nawet
No jest zajebiście.
Jezu, jak to się trzęsie.
Jest.
Trzymać się, panowie, bo normalnie.
Ty kurwa!
Ej, się otworzyły
Ej, zostaw to, Filip.
Seba! Mówię ci, że nie ruszajcie rąk.
Jest zajebiście. Filip, zostaw to.
Hejo!
Siema!
Skakujcie! Mamy po dwa miejsca. <laughs> Jak coś.
A nie za darmo, nie? Trzeba oddać.
No, osoba pięćdziesiąt.
Naprawdę za osobę pięć dych?
Nieważne.
Kurde, to za wolno, nie?
Czy się zrób tam akcję z Piszka takiego.
Tu samolot.
Już.
Ludzie lecą, a my jedziemy.
Witamy wszystkich widzów. Filipowi taka Witamy.
Witamy wszystkich!
Live na żywo z przejazdu do Rosji.
Może będzie można wam usiąść na
Może to i lepiej.
Myślę, że myślę, że zdjęcie z tym państwem to prowadzą dorożkę jak najbardziej.
Ejo.
Tak, to chyba nie za bardzo. O, wita, witamy wszystkich widzów.
O,
Trzeba przywitać widzów, przyszło trochę widzów.
Siema, siemano widzowie, siemano, siemano widzowie, siema.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Widzowie, wiecie, że my was kochamy.
Cieszymy się, że jesteście z nami tu. Krzysiek, pokaż jeszcze ten yy, Kościół Mariacki.
Maria.
Bez siebie Kościół Mariacki.
Siema, siemano widzowie, dzisiaj przyjazd dorożką, który jest zajebisty, który to wolno, ale jest zajebiście. Siema ludzie, siema. Hello.
W, w towarzystwie super ekipy wyjazdowej naszej.
No oczywiście, jest nas kurwa pięciu.
Tak się bawimy, proszę Państwa, w Krakowie. Pozdrawiamy wszystkich.
Siema, siema ludzie.
Filip, pozdrów wszystkich widzów. Dzień dobry, witam wszystkich.
Siema Mroczko, siema, siema, siema.
Ca cały Kraków wam macha.
Ej, dajcie kapelusz!
Siemano, pożycz!
Ale tam ludu.
No ludu jak się sukiennicy weszli.
Widać coś? Ale tu ludu.
Ludu jak w Kieleckim, nie?
Pokaż to. O Jezus.
No ostrożnie. Żeby ktoś nie, żeby ktoś nie wypadł.
Ile ludzi. O ile ludzi. Ludu a ludu, państwo. A ludzie.
No siadamy.
Idą za nami.
Krzychu, pokaż sukiennicę.
Tam masz ostatni widok na sukiennicę.
Fajnie.
Kurde, ale...
A ludzie do mnie bye, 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 bye. To ja mówię, bo zaraz odpowiem sraja, nie tutaj w ogóle, nie? Kola Pepsi pozdrawia. Zachęcamy do lajków, subów i do wszystkiego. Na kanale u Krzysztofa, nie?
O, tu, tutaj jak widzicie po prawej jest prze, prze, bardzo dobra czekolada, polecam ją. Sam tu piłem chyba sto razy i ja jeszcze raz tu przyjdę, dobra bardzo
Mamunio?
O, patrzcie się, jaki piękny tramwaj.
czekolada.
Numer osiem, nowoczesny.
O, numer osiem, tramwaj osiem, bardzo nowoczesny. Do Parku Fałęckiego.
Tanie bilety, zapraszamy.
A nie bilety zapraszamy, bilety za złotówkę.
Hejo.
Siema mordy. Siema ludzie. A tu ludzi, a ludzi. Ło, ło, ło.
O, czerwony dywan, no, no, no.
Czerwony dywan, kurde, co się dzieje?
Dzisiaj zobacz tam, na Sebo, Seleki. Tam chyba prezydent.
No, patrzcie, patrzcie.
Wykonamy na prezydenta, jeszcze zdjęcie. No nie.
McDonald's?
Patrzcie się, jak tam zaprosili. Hello, no, hello.
Wow. Dzień dobry, panie z zapałkami, dzień dobry.
Panu, dzień dobry, hejo. Siemano.
Dzień dobry!
Za fotografowanie dychę bierzemy.
Jak ktoś nam zrobi zdjęcie, dychę bierzemy.
Cześć, witamy Krzyśka Czarnego.
Jak ktoś zrobi dychę, to dy... jak ktoś zrobi zdjęcie, to dychę bierzemy.
Dajcie lajki i suby.
O, witamy panią Arabkę!
Wszystko kameruję na dwóch telefonach.
Spokojnie.
Kurde, mamy dowody.
O, kolejna.
O, a tu macie jakąś pizzę topie.
Panowie.
Pizza, która się topi. What the fuck?
Non stop
Zobaczcie, zobacz to tam. Ludzi nie chcemy spacja. To a patrz, jakiś piwek. Chciałbyś.
Szkoda, że konie szybciej nie umieją.
Ale ładny rower.
E, no nie, elegancko się jechało. Całkiem spokojnie się jechało.
Dobry.
Fajny motel.
A tu jest kościółek. Kościółek.
O, patrz jaka fura trzeba, widzisz?
Ale becia.
No.
Chyba M trójka, albo stara M dwójka.
O, hello. Hello, Araby.
Hello. Filip.
A na Wawel jeszcze daleko trasa.
Ale to jest taki kościół. Kto jest wierzący, powie, że no zajebiście piękny, a kto niewierzący powie, że no bo zwykły budynek. O, drugi samolot, piękny kadr.
Pozdrawiamy widzów Krzysztofa. Krzysztof, pomachaj widzom. Nie bądź taki, trzeba po...
Pozdrawiamy widzów Krzysztofa i pozdrawiamy widzów
po, po.
Macham, dzień dobry, pomacham.
Sebastiana. Siema, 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 mordeczki.
A ty też nagrywasz live'a?
I ja też ten. Pozdrawiam.
Seba, ty też nagrywasz live'a?
Patrzcie, pokażę wam coś, patrzcie. Tu, tu kolega ma live'a, a tu teraz ja mam live'a. No i druga osoba. Jakby nie live'a, co nagrywanie.
YouTube na dwa lajfy, nie?
No, lecą dwa live'y, więc jest, więc jest zajebiście.
Ta, taka okazja to... Taka okazja.
Może ja nie nagrywam live'a, ale we, wleci to.
Ale nagrywasz, to się liczy.
No, nagrywam.
Nieważne na co, ale to...
Dobry.
Ejo.
Dobry.
Pani trzeba ładnie pomachać. Pani będzie, będzie zadowolona.
Ale dziesięć złotych miało być.
No, machamy.
Dobry. Nic, tylko nagrywać. Kiedy powiedzieć.
No fajnie, bo jak jest deszcz, to można tutaj sobie
Dobra, to...
No właśnie mają taką przykrywkę fajną, o to chodzi, nie?
przejść.
Jak to wygląda?
A jakiś Krzysiek.
Nie wrong.
Krzysiek, pokaż konie, bo przyszli.
Ejo.
Niwro, witamy. U Krzysia.
Słuchajcie, jeżeli dobijecie na pięćdziesiąt łapek, sami zbudujemy taką dorożkę.
Where is this? Co to on się napisał? Co to jest?
Jeśli, jeśli
Yy, to jest dorożka.
A trzeba mu napisać.
dobijecie do pięciu tysięcy lajków i obserwacji.
Walniki.
Dajcie suby.
Właśnie dajcie, dajcie, zaobserwujcie, polajkujcie, dajcie komentarze. A jeżeli wbijemy do pięciu tysięcy i obserwujących, i, i lajków pod tym, czy serduszek. Kurde, panowie, słuchajcie.
Raps.
Budujemy sami taką zarąbistą, piękną dorożkę. Taką piękną dorożkę, kurde, zbudujemy, aż mi się po prostu, aż mi się marzy taka dorożka.
A chłopie, codziennie byś tak jeździł. Brum, brum i byś ludzi przewoził tylko.
Sami ją zbudujemy naszym silnikiem, który...
Z silnikiem to ludzie nie będą wszędzie.
No, jak, jak panie zdechną, to będzie, to będzie jakiś następny. No,
Dorożka. Pokaż Krzysiek trochę wyżej.
kurde, aż pod Wawel.
Witamy wszystkich widzów. Cieszymy się, że jesteście u nas na kanale.
Długi przejazd.
To dzisiaj miło spędzamy czas.
Jesteśmy od rynku. A o tam jeszcze jak widzicie widać cukiernicę.
Razem całą naszą ekipą wyjazdową.
W oddali widać cukiernicę. Góry, góry.
I dobrze się bawimy.
O, tutaj macie meleksy elektryczne. Dobry. Trzy meleksy. A tu Wawel.
<laughs> Jezus.
Kurde, ale buja. Teraz buja, buja nas. Lecimy w imprezkę. Elo, siema. O.
Mogę te drzwi tak nie walić?
Nie, zostało to potem.
Tu remontują. Jak widzicie, tu remontują Wawel u góry. Kurde. Dość spory zamek.
Suby please, lajki please.
O właśnie, w tamtym kościele, jak widzicie, jest zajebista szopka. Nawet jeżeli jesteś niewierzącym, zobacz, bo jest naprawdę ruchoma. A to jest jeden na miliard, żeby coś takiego spotkać.
Co?
A tu macie Forda, Citroena, Citroena i proszę piękną Toyotę Yaris, chyba nowy model. Kurde, popatrzcie, co za nami jedzie. Patrzcie, Kia, Kia, będzie wyprzedzała, proszę państwa,
O!
I macie laski.
wyprzedza. I pojechała. Tam, o, rowerzysta.
Ej, ma, pomachajcie laską tam. E.
Siema!
Laski!
A. Lale, laski, laleczki. Kurde, laski to lalki.
Jak się panu jedzie?
Filip.
Dobrze pan jeździ?
Dobry. O, tutaj Dacia, Dacia Stepway.
Panie poważny raczej.
Stepway, Stepway. Tutaj Toyota K osiem.
O, uwaga.
O kurde. Dzień dobry.
Hejo.
Hello. Fabia. Pana hulajnodze nas wyprzedza.
O, pan się rozpędza.
Niemożliwe.
Pan jak się rozpędzi, to...
Toyotka. Toyota wyprzedza. O nie. A tu masz jakieś cegły białe. Siema.
Nie po co mama, ale niech państwo pamiętają.
Kurde. To jest coś pięknego. Tam wam coś przybliżę. Czytajcie póki ma...
Proszę, jaki piękny.
Zachęcamy do subów? Czemu to cały czas się pokazuje?
Właśnie, zachęcamy do lajków,
No bo to jest bardzo ważne.
I kto to tak
O,
znaczy do
dał?
witamy Wojtka, wszyscy wita...
obserwacji.
Aha, wszyscy.
Zachęcamy do
<laughs> Wszyscy.
Witamy Wojtka!
obserwacji.
Seba, witamy Wojtka, Wojtek, siemano!
Siema Wojtek, jesteś zajebisty!
Wojtek! No, cieszymy się, że do nas przychodzisz.
Wojtek, kochamy cię.
Pozdrawiamy cię z naszą ekipą wyjazdową, jest zajebiście, Wojtek.
Sorry, ale kolega nagrywa, muszę witać kurwa każdego. Sorry.
I jedziemy dorożką i w ogóle spędzamy miło czas.
Dobry.
E, albo tam, my jedziemy naokoło, dobrze, dobrze.
Ale motor, kurde. Chcielibyś taki, nie?
Albo, albo muzycznie, albo przejazdowo spędzamy czas.
A tutaj S-Max, Stonic, Golf, Mondeo.
Oglądajcie, słuchajcie. Witamy w ogóle wszystkich widzów, pozdrawiamy Krzysztofa.
Dobry. Piękna Kia. O, Mini Cooper. Szkoda, że elektryk. Jeżeli jesteście fanami elektryków, Tesla!
O, Krzysiek, buta szkolnego. Teraz tam uważaj.
Chuj ci kurwa w dupę.
Masz
W tle, o, w tle ładne, ładne spalina samochody. Audica. Siemano Audi. B M W. Niemożliwe. Elektryk nas, kurde, ale jazda. Kuźwa, ale jazda.
Jak to możliwe, to ja nie wiem.
Pa Panowie, to jest niemożliwe. Słuchajcie, ja kończę, zatrwają następny, nara.
Witamy wszystkich widzów. Cieszymy się, że jest was więcej.
czterdzieści. Och.
Czekaj. Muszę.
A jak się to robi, że jest coś takiego zachęcamy do subów cały czas?
No, Krzysiek przypina przypinkę u siebie na kanale.
Siemano, siemano widzowie, tutaj ciąg dalszy, jeżeli dzisiejszego życia.
Ja, ja napiszę jako moderatorka, albo inny moderator i on sobie przypina i to jest widoczne cały czas.
No co za wariat Mercedes wyprzedza, kurwa. U, a tutaj Porsche. I druga para Porsche, to znaczy to elektryczne.
Krzysiek, pokaż konie jeszcze, bo naszli widzowie.
Elektryczne Porsche szanuję, bo ja nie mam Porsche.
Proszę Państwa, żeby nie było, jedziemy dorożką. Hello!
Auta tam siemano. Fajnie Audice, piękne Audi,
No ale nie pokazujesz dorożki.
Co?
kurde, cztery, siema mordeczko.
Ale konie pokażę, pokażę konie.
No nie pokazuję auta,
Siema!
O, witamy widzów
pokazuję.
Siema Audi.
kolejnych. Świetnie, że jesteście.
Piękne Audi, kurde. Ja jestem fanem Audi, a
Jest was bardzo dużo, daj.
Na żywo trzeba przejść.
jeżeli jesteście za spierdoleniem aut elektrycznych,
No jest na żywo.
Teraz.
dajcie obserwację i zalajkujcie to, proszę was.
No to już wiecie.
Jeżeli chcecie, aby auta spalinowe dalej były, dalej były, tam pani sobie pali.
Witam.
Jeżeli chcecie, aby dalej były samochody spalinowe, zaobserwujcie.
Jak się macie, widzowie, napiszcie. Ten wspaniały dzień, bezdeszczowy.
Wspaniały dzień bez deszczu oczywiście. O ku... Tesla jedzie! Kurwa, pan... A tam? A, B M W stoi, dobra. A tu patrzcie, to gówno idzie kurwa na złom. Chuj ci kurwa w dupę.
Seba.
Przepraszam, proszę widzowie, ale
Seba.
Bo cię zablokują na kanale.
ja...
Seba, bo pójdziesz do spowiedzi. <laughs>
Tam następna kurwa Tesla, tam, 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 patrzcie, patrzcie.
Seba. <laughs> Pójdziemy do Mariackiego chyba, jeśli
Idzie Tesla, Tesla. Tesla trzeba pierdolić. Tramwaj, kurde. Tramwajem to ja jeździłem, dobra.
Uwaga.
Siema.
Ej, muszę...
Siema.
Że konie się nie boją samochodu.
No nie? Tak się bawimy, proszę Państwa, w Krakowie z młodzieżą.
Nie jesteście za zniszczeniem Tesli, dajcie obserwację oraz zalajkujcie ten film.
Pokazujemy im piękny świat.
Jeżeli chcecie, aby zostały samochody spalinowe, dajcie lajka oraz zaobserwujcie kanał.
Pokazujemy wam piękny świat, widzowie, i o to chodzi. Bez nudy.
Właśnie, pokazuję wam piękny świat. U, Volkswagen?
Nie to co prokurator. O.
Nie.
Filip, proszę cię. Jeszcze słowo i...
<laughs> To było dobre.
Kurde. O, tam widzę Subaru Forester.
Nie wymieniamy tego u nas na kanale. To jest zablokowane.
Toyota Camry.
Skup, skupmy się na przejeździe może.
Ła. A tu macie ten największy witraż. Który jest tak ceniony.
Drzewo. Yy, tu mamy, słuchajcie widzowie, tu będzie okno Jana Pawła drugiego.
Kurde, sorry drzewo. Becia, Becia, M, M, dwójeczka, kochani, M dwójeczka.
Krzysiek, pokaż tu.
Siema.
Jan Paweł tutaj wszystkich pozdrawia.
Gdzie machają na sam widok mnie, kurde.
Franciszkańska trzy.
Franciszkańska trzy, tu jest ten witraż. Tu jest to okno papieskie, tam.
A tu jest jeszcze macie kościół świętego Franciszka z Asyżu. Krzysiek, pokaż.
Okno papieskie. Audi T T, jeżeli jesteście fanami Audi, to zaobserwujcie. Nie no, nieważne, czy jesteś fanem samochodów, czy takich rzeczy jak my.
Yy, like please, yy, sub please.
Po prostu za, zalajkuj to i daj obsa.
What City? Coś napisał Kraków.
Na pięćset tysięcy
Kurna chata.
I like Zakopane. I like Kraków.
lajków, obserwacji, możemy sami być to.
Tylko Kraków. Nie, Filip? W Krakowie jest najpiękniej. O, zobaczcie, jaki, jaki ładny obraz.
Hello!
Hello! Szczęść Boże!
Hello!
Pozdrawiamy! Wzajemnością!
Przyjemnością! O, a, ja się widzę, patrzcie, dwie, to, trzy Toyotki, kurde, siostry chyba.
Wzajemnością, bo, bo Sebastian trzydzieści sekund temu.
Czyli Sebastian, Sebastian teraz tylko kultura.
Kur...
Ecia, Ecia. Kurde, Toyotki za nami lecą. No Leoksy, Leoksy.
Dużo tego, nie? Ale coś bez ruchu.
O, widzicie, tu jest ta, tu jest ta czekolada.
Strasznie drogo, słuchajcie.
Proszę, Plac Wyspiańskich, proszę.
Drożej niż do... Nie polecamy tego, nie?
I tu przyjdźcie tu, bo to jest naprawdę zajebista czekolada.
Halo?
Naprawdę bardzo mi patrzcie, co to mają.
Ile ludzi? Sam Dubaj tam siedzi, nie Seba?
Miam. Sam tu byłem, polecam. Kurde, wracam na stary dawny ryj.
Nie gadaj, co na kółeczko? Nie, no co to?
Się, zobacz tam, pokaż im tył, co za nami, jak fajnie.
Ale tu ludzi.
I ten kościół tam stary ładny.
Tu był, tu był. Kurde, to jest takie fantastyczne. Ludzie się patrzą ze satysfakcją. Siemano, siemano!
Kurde. My powracamy. Hello. O, patrzcie, tam następna dorożka. O, Arabki, teraz tam Araby jadą, Araby jadą. Araby, Araby, kochamy was. Jezus, zajebiście.
A jak idzie na live'ie?
A tam breakdance będzie tańczony.
Tu jakaś impra jest.
Patrz, będzie tańczony breakdance. Łup, łup, łup. Stara dorożka też jeszcze
A jakie zarobiste?
I się szalejemy do rana.
Jaka impra jest?
Tam kościół katolicki. Hello. Hello, Bartoczka. Patrzcie. Breakdance. Rozgrzewka się ma.
Dawaj, para weselna, para weselna. Dawaj, zrób zdjęcie pary weselnej. Para weselna. Dobrze.
Para weselna.
Hello! Ej, wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego. I aby był, aby były dzieci Araby, dobra. Araby są fajne, ale nie, nie, nie chcę tak się.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Pozdrawiamy wszystkich z Dubaju!
Skill, Japonii!
Hello!
Pozdrawiamy z Dubaju.
Całego świata pozdrawiamy! Kurde, ludzie, kochamy was. Uj, ale.
Dobra, kończymy.
Powracamy na rynek z takiej zajebistej odprawy.
Bo trzeba, musimy fotki porobić na pamiątkę.
Kurde, ja bym to nazwał
Pozdrawiamy wszystkich widzów.
Pozdrawiamy i kończymy.
cud w dupie gołębia.
Zachęcamy do dalszego śledzenia kanału, gdyż y, zapowiadają się same ciekawe.
Za, zachęcam.